Może to zabrzmi dziwnie, ale ja bodajże w trzeciej klasie szkoły podstawowej już wiedziałam, że chcę być sędzią. <laughs> Co oznacza nie mniej, nie więcej, tylko ukończenie studiów jednak prawniczych. Inspiracją była taka wspaniała lektura Oto Kasia, albo Oto jest Kasia. Była taka książka w trzeciej klasie szkoły podstawowej. I pamiętam, że pani wychowawczyni w tejże klasie podzieliła klasę na dwa obozy. Jedni mieli bronić Kasi, inni mieli Kasię oskarżać, a ja zostałam sędzią. I spodobała mi się ta rola i stwierdziłam, że to jest świetny zawód dla mnie. I faktycznie przez całą podstawówkę, później już mówiłam do rodziców, że jeżeli pójdę do liceum, to to będzie profil humanistyczny, bo ja chcę pójść na studia prawnicze. No i dokładnie tak się wydarzyło, ukończyłam studia prawnicze. Co prawda sędzią nie zostałam, <laughs> ale studia ukończyłam. Także myślę, że można powiedzieć, że to była decyzja przemyślana. Studia wspominam bardzo, znaczy bardzo dobrze wspominam okres studiów, ten czas mojego życia, ten etap życia. I to można jakby powiedzieć, podzielić na różne obszary. Pierwszy obszar to jest oczywiście poznanie nowych ludzi, wejście w nowe środowisko i studiowanie tego, co się chciało studiować. Zajęcia mnie w żaden sposób nie rozczarowały, dlatego że mniej więcej spodziewałam się tego, z czym się mogę mierzyć na studiach. To z kolei, co było obciążające, to była pewna formuła organizacyjna tych studiów, bo ja zaczęłam studia w czasie, kiedy ja jestem pokoleniem wyżu demograficznego i rzeczywiście w tamtych czasach na jedno miejsce na Wydziale Prawa Administracji przypadało po kilka, kilkanaście osób. Dużo osób, które zaczynały studia, no to spowodowało, że ten rok był bardzo liczny, bo studia dzienne i studia zaoczne to było w sumie chyba 500 osób, że koszmarna liczba osób. To oczywiście powodowało duże ograniczenia z dostępem do sal, z dostępem do zajęć, trzeba było się zapisywać, trzeba było te zajęcia mądrze wybierać, chociaż co prawda na pierwszym roku nie było systemu punktowego, były zajęcia obligatoryjne. Natomiast ja pamiętam z mojej perspektywy, że takim szokiem na pewno było to, że nikt nikogo nie pilnował. Na niewielu zajęciach obecność była wymagana. Można było cały rok się nie pokazać na niektórych przedmiotach. Przyjść na egzamin, zdać, było ok. Nie zdałeś, trudno, nikt nie będzie płakał. Więc to był taki Taka pewna trudność mentalna, że trzeba było bardzo mocno się dyscyplinować, żeby pewnych rzeczy po prostu nie odpuścić. Na drugim roku już do piątego wchodził system punktowy, czyli trzeba było wybierać punkty, grupa A, grupa B. Podobnie, nikt niczego nie sprawdzał, na tylko niektórych zajęciach ta rzeczywiście obecność była obowiązkowa, czy też na ćwiczeniach. Natomiast same zajęcia, ja pamiętam wybitnych profesorów, profesora Hanauska świętej pamięci, gdzie po prostu człowiek 2 godziny wcześniej przychodził, żeby wejść na salę i móc usiąść i posłuchać wykładów z kryminalistyki. Profesor Zoll, prawo karne, tak? Więc ja do dzisiaj wspominam jego wykłady, w jaki sposób opowiadał, w jaki sposób tłumaczył. Oczywiście, że egzaminy są stresujące, bo trudno byłoby mówić, że nie są. Natomiast jakoś nie kojarzę tego czasu z jakimiś większymi trudnościami. Udało mi się wszystkie egzaminy w terminach pozdawać. Równolegle też pracowałam w ciągu tych studiów, w związku z czym myślę, że to jest kwestia też pewnej organizacji i to wszystko można pogodzić ze sobą. Na pewno wykształcenie pozwoliło mi zdobyć pracę, ponieważ w czasach, kiedy skończyłam studia, to był rok 2002, było duże bezrobocie i faktycznie ta praca, trzeba było się mocno postarać o tą pracę. I pamiętam, że dyplom tych studiów miał istotne znaczenie u mojego przyszłego pracodawcy i na pewno mi ułatwił otrzymanie pracy w administracji. Natomiast dzisiaj na pewno wykształcenie prawnicze pomaga, pracujemy na aktach prawa. To jest kwestia umiejętności czytania ustaw, interpretowania tych ustaw. Oczywiście w tym momencie takim kluczowym aktem prawa, rozkład jazdy dla administracji jest kodeks postępowania administracyjnego i inne ustawy szczególne, które no, są powiedzmy branżowymi. Więc na pewno tak, ja myślę, że ta umiejętność jest wykorzystywana codziennie przeze mnie, ponieważ codziennie mam do czynienia z czymś, co muszę interpretować przy podpisywaniu umów, podejmowaniu różnych decyzji związanych z wdrażaniem różnych usług społecznych, które są, jakby mieszkaniec widzi produkt, natomiast ta kuchnia to jest przede wszystkim, to są procedury, to są przetargi, to są czasami konkursy, no w zależności od rodzaju usługi. Także odpowiadam na to pytanie, że moje wykształcenie jak najbardziej jest przydatne w mojej pracy dzisiaj. Myślę, że głównie z takimi osobami pracuję, ponieważ przez wiele lat pracowałam w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej i tam podstawową grupą zawodową to są pracownicy socjalni. To są ludzie zazwyczaj po socjologii, to są ludzie po pedagogice, resocjalizacji, czyli wybitnie humanistyczne studia. Niewiele osób ma ukończone studia techniczne, no bo też jeżeli chodzi o zawód pracownika socjalnego, to wykształcenie reguluje ustawa po prostu.
I muszę powiedzieć, że w dzisiaj też pracując teraz w Urzędzie Miasta Krakowa, w większości współpracuję z ludźmi, którzy ukończyli albo studia prawnicze, albo właśnie jakieś studia humanistyczne, od polonistyki po kulturoznawstwo. I jakoś nie, to też nie jest jakby jakiś taki klucz, że ja myślę sobie tak, a on ma studia humanistyczne, to mi się lepiej z nim pracuje. To czasami wychodzi w trakcie po prostu rozmowy, ktoś opowiada o swoim życiu, o swoich doświadczeniach edukacyjnych i wtedy się dowiaduje, że to jest osoba po studiach humanistycznych i co powiem, to są bardzo wartościowi ludzie. Bardzo dobrze mi się z nimi pracuje i mam nadzieję, że to samo powiedzą o mnie. To wszystko zależy od tego, jak sobie definiujemy dobrą pracę. Bo jeżeli dobra praca to jest przede wszystkim wynagrodzenie, wysokość tego wynagrodzenia, to nie jest tajemnicą, że w tym momencie branża IT to jest ta branża, która jest najbardziej, mówiąc krótko, dochodowa. Natomiast jeżeli poprzez dobrą pracę rozumiemy może nieco niższe warunki wynagradzania, ale realizowanie swoich marzeń, pasji, spełnianie się zawodowe, po prostu najzwyczajniej w świecie człowiek lubi przychodzić do pracy, to na pewno studia humanistyczne dla tych, którzy je wybrali, bo całe życie czuli, że to jest ten kierunek, na pewno w takim ostatecznym rozrachunku dadzą więcej satysfakcji niż wybranie studiów, które nie do końca są zgodne z naszymi pasjami, przekonaniami, tylko po to, żeby się sfokusować na wysokich zarobkach, bo zawsze gdzieś ten człowiek będzie czuł, że to nie jest miejsce, w którym powinien być. I wydaje mi się, i takie też moje są obserwacje, że nie zawsze to wysokie wynagrodzenie, ta zamożność daje szczęście. Ja wiem, że to jest może jakiś frazes, ale biorąc pod uwagę swoje doświadczenia, jestem przekonana o tym, że jednak może łatwiej, lepiej jest trochę mniej zarabiać, ale pracować w miejscu, w którym się chciało pracować, zgodnie ze swoimi zainteresowaniami. No, przynajmniej ja mam takie poczucie, że to jest docelowo lepsze. Tak, zdecydowanie tak. Tutaj ja nie mam żadnych wątpliwości, mając wiedzę o tym, że być może gdybym skończyła jakimś cudem AGH, Politechnikę, gdybym, nie wiem, zmusiła się do tego, żeby zakuwać matematykę, czy też inne przedmioty ścisłe i być może, nie wiem, móc tam być jakimś super programistą, to i tak, mając jakby tą szerszą perspektywę, wybrałabym te studia, które skończyłam i bo po prostu ja lubię to, co robię, lubię po prostu przychodzić do pracy i od czasu do czasu bywają też takie dni, że nie czuję się, że jestem w pracy.
W mojej opinii, to jest też moje wewnętrzne przekonanie, studia humanistyczne, ludzie, którzy kończą te studia, inaczej, bez takich studiów cała ta technologia, medycyna, nowe technologie byłyby nic nie warte, ponieważ te wytwory tej nowoczesności, tej techniki to są tylko przedmioty. Jeśli na wszystko będziemy spoglądać pod kątem użyteczności, przydatności, ale w takim rozumieniu generowania zysku, produktu, wszystko chcemy pomierzyć, zważyć, policzyć, to jeżeli nie będziemy mieć wiedzy z zakresu czy historii, czy literatury, czy też filozofii, już nie mówię o psychologii, rozumienia określonych mechanizmów, które naszym światem, emocjami rządzą, to będzie bardzo krótka droga do tego, żeby cała ta cywilizacja upadła. Bo obserwując to, co się dzieje w obecnym świecie, że niestety coraz więcej osób, które kończą studia, już nie abstrahując od tego, jaki rodzaj studiów to jest, jeśli nie mają takiej wiedzy też ogólnej o świecie, pewnej jakiegoś systemu wartości, w który wierzą, to tak naprawdę w jakimś momencie dochodzi do kryzysu u tych ludzi. Zaczyna się wszystko sprowadzać tylko do pieniądza, do tego, co możesz wyprodukować, a to nie jest prawda, bo w momencie, kiedy człowiek traci zdrowie choćby nawet, albo tą dobrą pracę, to nie potrafi sobie poradzić z tym kryzysem, który go spotkał. Uważam, że wszystkie kierunki i wszystkie kierunki studiów są potrzebne. Czym innym jest zupełnie liczba osób, które kończą kierunki, bo ja rzeczywiście też obserwuję, że w pewnym momencie różne kierunki humanistyczne były mniej lub bardziej modne. I faktem też jest to, że w tym czasie, kiedy ja kończyłam studia, prawników było zatrzęsienie na rynku pracy. Był taki też moment, jak już zaczęłam pracę zawodową, że było bardzo wielu radców prawnych, którzy nie byli w stanie realizować zawodu radcy prawnego, natomiast szukali zwykłej pracy jakiejkolwiek, no żeby móc zarobić, mówiąc krótko, na chleb. Więc to też jest tak, że jak jest czegoś za dużo, to od razu świat to dostrzega i gdzieś ta równowaga musi się odnaleźć. Natomiast absolutnie nie można powiedzieć, że studia humanistyczne są mniej potrzebne, mniej wartościowe, bo jeśli tak zaczniemy myśleć o świecie, to wpadniemy w pułapkę taką, że w pewnym momencie staniemy przed takim dylematem, że w zasadzie jeśli nie mam koło siebie czegoś materialnego, to nie istnieje, a to jest absolutnie nieprawda.
Bo są na pewno dużo bardziej rozwijające i ciekawsze niż studia techniczne. Być może ktoś, kto jest typowo umysłem ścisłym, teraz powie, że bredzę. Jasne, być może tak jest. Natomiast ja postrzegam to tak, że studia humanistyczne dają nam dostęp do wielu dziedzin wiedzy, zasobów, pozwalają też rozwijać taką wiedzę szerzej niż bardzo wąskie, specjalistyczne dziedziny, które są jednak przypisane do tych studiów ścisłych, związanych czy z matematyką, czy z fizyką.